O!
Trzymaj go, trzymaj!
Nie puszczaj!
Skakuj na niego!
O, o kurwa.
Oj, ojciec się chyba kurwa będzie...
Ojciec go zajebie.
<laughs>
Obrysowałeś mu naklejki.
Po naklejkach, Pińczyk, jedź po naklejki.
E, czuję, że flaszkę musi postawić, żebyśmy na się nie posłali zdjęcie.
O.
Nie!
Nie. O, słuchany motorek.
Dobra, lepiej chodźmy się napić, pójdzie ci lepiej. Bardzo chętnie. Kto jedzie ze mną jeszcze? Co, nie mają ochotników?
Ja napić to bym się napił, ale...
Albo ma ktoś linkę?
Miałem wziąć, nie wziąłem.
No widzisz, mówiłem ci.
Została Spiderman, patrzcie na niego. <laughs>
To to taka zima była.
O tym ci na pewno nie będzie.
Dzisiaj rano.
Nie no, troszeczkę, żeby...
Teraz, teraz go spuszczaj na dół, Marcin, ciąg go na dół. Pociąg za koło, Marcin go, za tylne koło go pociągnie leci na dół.
To chodź, poczekajcie, chodźcie tutaj.
Kurwa.
Chodźcie tutaj, nie? To jak nas tyle to go do góry możemy wyciągnąć. A jak go odpalę, to Chodźcie.
Co tu kurwa na szyję takiego jebanego?
Widać, że wyjadą.
Naślij jeszcze łatwe serduszko i wyjebał.
No.
Dobrze, dawaj go na dół, Marcin.
Słuchaj, stawiaj go na koła.
Podciągnąć do góry i zjechać na dół. Chyba, że spróbujmy do góry.
O, dawajcie do góry.
Rzućcie go!
Gdzie do góry?
To i tak nie jest, nie nasze, ani nie.
Ochujaliście?
O, kurwa, trzeba, czekaj, bo to ciężkie.
Do góry będzie piła to nie.
No.
Zahaczył się. O. Chyba tam ktoś u góry jest silny.
I teraz, teraz go trzeba spuścić na dół.
I teraz powoli na dół.
Żeby się nie rozpędził.
Jak nie do góry? Nie no, do góry gorzej, bo chłodnicę na chłodnicę
Dawaj na dół.
Uważam, że na dół go trzeba puszczać.
dojdzie. Na dół go trzeba puszczać, już nie wyciągniemy go.
On tego zaraz tam weźmie.
Przejdźcie tu w prawo i go ten.
O właśnie, macie tam, ej, linkę macie. Pociągcie mnie.
Idź tam do ciebie.
I trzymajcie go tu i tu go spuścicie prawą stroną spokojnie.
Praca zespołowa.
Kurwa, czekaj, czekaj, bo za dużo na
Teraz na dół.
Ej, bo pojedziemy panowie.
Pięciu gości trzyma.
O! Spiderman poleciał na dół. <laughs>
Ej, dajcie go do góry! Zakręćcie paliwo!
Paliwo!
Paliwo zakręć!
Się tak leje, że...
No jak chuj. Dajemy go do góry? No, ej, no!
A może byś go odpalił i ciągnął?
Napęd, napęd na dwa koła powinien wyjechać.
No ale mają za koło zapięty sznurek.
O, op! Wejdzie może.
Dziadek za babcię, babcia za dziadka.
<laughs> Kurwa.
sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Ale i się najebało.
To wyda, kurwa?
Patrzcie na Spidera.
Wydar.
Weź no mi daj nakręcić numery motoru, żeby kurwa, bo nie uwierzy.
Chińczyk dajesz. Alpinisto, minąłeś się z powołaniem.
Oj, musisz ćwiczyć.
Mount Everest.
Jak wytrzymamy, to każdy może próbować teraz.
No.
E, no nie pierdol, że jak na pierwszy raz po roku to źle.
Dało się.